Hej ludzie, Paziu tutaj. Teraz możemy powiedzieć z całą pewnością, Dragon Age Veilguard jest porażką. I tutaj to nie są moje słowa, to nie są dane ze Steama, tylko to są słowa prezesa E A, który powiedział na ostatnim omówieniu wyników za ostatni kwartał, że Veilguard nawet połowy zakładanych liczb nie osiągnął. Oczywiście wolałbym, żeby prezes powiedział, że to nie było piętnaście procent tych liczb, dwadzieścia procent, ale powiedział mniej niż połowa. Więc to równie dobrze mogło być czterdzieści lub trzydzieści pięć lub czterdzieści pięć procent. No i powiedział, że półtora miliona ludzi zainteresowało się Veilguardem. Mówię zainteresowało się, bo E A tak samo jak Microsoft ma swoją, że tak powiem, usługę abonamentową, więc nie wiemy, ile osób sprawdziło w tej usłudze Dragon Age'a, ile osób kupiło tą grę, a ile osób na przykład ściągnęło w ramach abonamentu, pograło godzinę i wykasowało tą grę z dysku. Nie mam pojęcia, wy też nie macie pojęcia. Dlatego nie lubię abonamentów, bo to jest taka poduszka bezpieczeństwa dla szefów firm, żeby łagodzić upadek, kiedy jakiś tytuł zrobi wtopę. Ja nie mówię, że Indiana Jones zrobił wtopę, ale wciąż to są takie niejasne liczby. Wiecie, o co chodzi? Ja strasznie nie lubię. W kinach mamy jasne liczby, wszędzie, ma, wszędzie tam, gdzie możemy, gdzieś coś kupujemy, to mamy jasne liczby, tutaj nie. Co jest strasznie irytujące. I słuchajcie, pa-, ja czekałem z tym filmikiem cały tydzień, bo chciałem zobaczyć, jak E A zareaguje na tą wpadkę z Veilguardem i okazało się, że zareagowało bardzo mocno. Bo ci pracownicy, którzy, y, zostali rozesłani po innych studiach deweloperskich E A, żeby pomóc na przykład tworzenie Ironmana, czy tam Black Panthera, to E A robi? Chyba tak. To więc ogólnie oni teraz w tych zespołach zostają. To, to nie jest tak, że oni wrócą do BioWare'u. Nie, oni w tych zespołach zostają, co zostali wysłani. Co to pokazuje, że E A jest naprawdę wnerwione na BioWare. Bo często jest tak, że ty wysyłasz tych ludzi, kiedy oni są niepotrzebni, kiedy na przykład planujesz grę i zanim gra wejdzie w pełną produkcję, to ty z tych ludzi znowu ściągasz do siebie, żeby pracowali, a tutaj nie ma. I ogólnie cały zespół pracujący nad Mass Effectem pięć jest trochę okrojony, poniżej stu osób. Oczywiście pod kierownictwem weteranów Mass Effecta, którzy zostali sprowadzeni, ale no powiedzmy sobie szczerze, po pierwsze, patrząc po historiach w Ubisoftie, to paru weteranów nie sprawi, że gość po mobilkach będzie nagle potrafił zrobić złożonego er pe gie, a po drugie, wcale nie jest pewne, że panowie weterani dotrwają do końca projektu. Swoją drogą jestem ciekaw, ile razy Mass Effect pięć został zrestartowany. Bo Dragon Age Veilguard został zrestartowany ile? Trzy razy? Cztery razy? I to raz przez E A, bo na początku to była, miała być gra single player, potem E A przerobiło tą grę na grę usługę, potem znowu na grę single player i potem tak parę razy się przeciągali. To jestem ciekaw, ile razy Mass Effect pięć zmienił swój koncept. Bo słuchajcie, ten czas powstawania gier to też jest jedna z takich podstawowych rzeczy, które zniszczyły Veilguarda. To w ogóle tak naprawdę niszczy cały rynek, elastyczność rynku gier, jeżeli chodzi o duże tytuły. Bo nie wiem, czy ty pamiętacie te czasy, ale kiedyś i Activision i E A potrafili wydawać mniejsze tytuły. Ja wiem, E A wydaje tytuły Hazelnut Games, czy oni tak się nazywają, czyli gości od A Way Outa, czy od It Takes Two, ale ogólnie kiedyś było tego więcej. Pamiętam, że Activision potrafiło wydać Time Shifta i ogólnie wydawcy oprócz tych dużych tytułów potrafili wydać mniejsze tytuły. Na tych mniejszych tytułach deweloperzy się uczyli i testowali swoje pomysły i potem wchodzili do innych studiów i potrafili zrobić większe tytuły. Teraz E A i Activision tego nie mają. I często jest tak, że czytasz, skąd pochodzi dany deweloper, a on się okazuje być deweloperem mobilek albo deweloperem, który siedział x lat na Simsach. I nagle takiego gościa przerzucasz do e, BioWare'u i mówi, i rób magię. I rób, panie, kolejną część ukochanej przez ludzi serii er pe gów. No to sorry, no presja jest inna, kiedy robisz mobilkę, kiedy robisz kontynuatora legendarnej serii, nie? No to, to jest... Bo ja tutaj nie mówię tylko o Mass Effectie, ale mówię tutaj o Diablo, mówię tutaj o e, Dragon Age'u, mówię tutaj o innych dużych seriach, które miały osta- ostatnio niezbyt dobry czas. I słuchajcie, takich ludzi jak masz bardzo dużo na projekcie, bo jeżeli przyjdzie ci jeden, jeden czy dwóch takich gości, to ich przyuczysz. Ale kiedy ci, kiedy masz trzydzieści procent takich ludzi, jak na przykład mówi się, że przy Assassinie tyle pracuje takich świeżaków lub takich gości, co bardziej ich interesuje politologia, nie politologia, tylko bardziej politykowanie i bycie bardziej, że tak powiem, woke niż samo tworzenie gier i że po prostu ci ludzie nie mieli doświadczenia, no to trudno, żeby ci weterani nauczyli tamtych. To jest naprawdę trudne. W ogóle nawet zdobycie doświadczenia w BioWare'ze różni się, kiedy byłeś w BioWare'ze na początku generacji P S trzy i trzysta sześćdziesiąt niż na obecnej generacji. Bo w czasach, kiedy zaczynałeś pracę w BioWare'ze na początku siódmej generacji, to ty miałeś tyle tytułów różnych, ty miałeś tyle pomysłów, tyle projektów i te twoje pomysły mogły być dość szybko realizowane i przetestowane na graczach. Okej, graczom się nie podobał ten system levelowania, no to zmienimy. A może po prostu zrezygnujemy z amunicji. Tutaj nawiązanie do Mass Effecta. I to wszystko było bardziej żywe, bardziej elastyczne. A teraz tego nie ma. Teraz, jak zacząłeś pracę przy Dragon Age'u, w Veilguardzie, to nie dosyć, że żyłeś w takiej bańce, bo ty nie widziałeś, gdzie jest ta meta, bo nie miałeś pojęcia, kiedy ta gra wyjdzie, to jeszcze zmieniał się design, zmieniali się twoi przełożeni często i odchodzili ludzie, którzy ciebie <laughs> uczyli czegoś. Czyli nawet jakbyśmy dali sześć lat gościowi, który, który zaczął pracę w BioWare'ze na początku siódmej generacji i dalibyśmy te, sam, te same sześć siedem lat u gościa, który zaczął pracować w BioWare'ze na początku obecnej generacji, no to oni mają kompletnie inne doświadczenie. I ten z czasów P S trzy mógł się więcej nauczyć, mógł więcej przetestować swoich umiejętności niż ten, który pracował w nowym BioWare'ze. Ja wiem, że to jest takie uogólnienie, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Że po prostu brakuje tej elastyczności. I E A zawsze miało z tym problemy. Bo nie wiem, czy wiecie, ale E A już raz zamordowało studio od R P G ów i to był Origins System. To, to byli ojcowie Ultimy. I E A po prostu ubiło to studio. Dało im tyle liny bez kontroli, że oni siebie powiesili. I jeszcze w ogóle stworzyli Ultimę Online. Podwaliny pod współczesne M M O, ale ta gra zarobiła tyle pieniędzy, że E A po prostu już nie pozwoliło się rozwijać system Origins. Ja wiem, że E A też zabiło inne wielkie studia, ale nie zmienia to faktu, że oni po prostu nie mają ręki do ludzi, którzy zro-, robią bardziej zaawansowaną grę niż FIFA. Oczywiście oprócz Hazelnuta, ale oni robią mniejsze tytuły.
I zobaczcie, scenarzyści zostali pogonieni od Veilguarda, chyba tylko jedna osoba się ostała. Pracownicy, jak powiedziałem, zostali rozesłani, czyli tak naprawdę został tam tylko jakiś szkielet, który może być w każdej chwili pogoniony do zespołu w, w Teksasie, żeby robić Mass Effecta. I tyle. Nikt w E A nie odpowie za to, co się stało. Nikt w E A, mówię o kierownictwie, nie zrobi rachunku sumienia, bo oni znowu popełnią ten sam błąd. I aż do zniszczenia BioWare'u. Bo jeżeli myślicie, że teraz deweloperzy pracujący nad Mass Effectem pięć mają mniejszą presję, nie, oni mają jeszcze większą presję. Oni wiedzą, że wszyscy gracze będą mieli oczy zwrócone na nich. Ich nie będzie interesowało, czy ktoś przyszedł z mobilek, czy ktoś przyszedł z Simsów, czy ktoś, nie wiem, jest osobą alfabetu, czy nie, czy ktoś jest biały, czarny, zielony, fioletowy, nie. Ich będzie interesowało tylko, będzie interesowało tylko jedno. Czy BioWare potrafi zrobić dobrego R P G? Ja nie jestem pewien, czy E A będzie potrafiło ich wspomóc. Ogólnie, jakbym był na tym spotkaniu jako udziałowiec E A, to ja nie byłbym zadowolony, bo inwestuję w firmę, która nie potrafi zrobić nic bez licencji firm trzecich. Ich naj-, obiektywnie najlepsza gra ostatnich lat to, to, są, to, to jest Jedi Survivor, to ona jest na licencji Disneya. Madden na licencji. F C na licencji. I tu jest ciekawe, bo F C, sprzedaż F C spadła o pięć procent. Nie wiem, na co czeka FIFA ze swoim kontrahentem, który szykuje ponoć now-, nową generację FIFA, ale to jest idealny moment. E A siedzi na Frostbite, który się nie nadaje do gier, do gier sportowych i tak naprawdę tylko bardzo duży gracz z bardzo dużą ilością pieniędzy może wejść na ten rynek i zmusić E A do jakiejkolwiek większej innowacji w F C. Co jest w ogóle śmieszne, bo nie wiem, czy pamiętacie tą wojnę pomiędzy Take-Two a E A, jeżeli chodzi o gry koszykarskie, gdzie E A zostało <laughs> bardzo mocno pobite. I coś mi się wydaje, że jeżeli E A nie zrobi większych zmian w F C, to historia się powtórzy. A co jak co, ale dwa K Pawła zemstą za to, że nie mogli kupić licencji na N H L, bo E A wykupiło lic-, licencję na wyłączność.
I to i ja naprawdę jako taki udziałowiec bałbym się trochę inwestować w E A. Bo jeżeli ta firma nie potrafi zrobić ani Battlefielda, ani R P G i że tylko to, co potrafią zrobić, to są właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, gry na licencji lub mniejsze tytuły artystyczne, no to nie wiem, no to wolałbym <laughs> zainwestować w Nintendo. Na Nintendo przynajmniej przez najbliższy rok będzie na plusie, no chyba że Switch dwa to będzie tragedia, ale nic się na to nie zapowiada. Ogólnie nie wiem, słuchajcie, co sądzić o, o tym wyniku Veilguarda. Bo jest, bo jest to tylko pokaz tego, że duzi wydawcy zatłuką ci twoją ulubioną firmę prędzej czy później. Że ty będziesz patrzył na to, jak ona kona, ty będziesz patrzył, jak ona nie jest odpowiednio podlewana nowymi talentami i będziesz obserwował, jak ona po prostu marnieje ci na twoich własnych oczach. Teraz mamy ponad dziesięć lat bez porządnego tytułu BioWare'u. BioWare jest obcinany z kolejnych mniejszych studiów. Kolejne proje- kolejne projekty są zmieniane lub były kasowane. Teraz zobaczcie, z firmy, która miała parę różnych projektów, została firemka, która będzie robiła tylko Mass Effecta. I znowu będzie się tliła przez te parę lat, bo ja nie jestem pewien, czy Mass Effect pięć wyjdzie na tą generację. Myślę, że w najlepszym przypadku to będzie cross-genowy tytuł. Ale tli się, będzie się tliła ta nadzieja, że może BioWare zaskoczy. Że może te doświadczenia od Anthema czy od Dragon Age'a zaplusują, ale nie jestem pewien. Myślę, że kiedy Mass Effect pięć będzie wychodził, to Larian czy, jakaś, czy jakieś inne studio znowu zbuduje R P G, który skopie tą kopię, bo tak jak Dragon Age stara się być kopią grą BioWare'u, tak wszystko zapowiada się, że Mass Effect pięć będzie taką kopią gier BioWare'u znowu. I znowu będziemy czytać, że, Bio, że BioWare is back u zachodnich recenzentów. A potem się okaże, że to back to nie od powrotu, tylko że nowe BioWare ogląda plecy starego.
Nie wiem, chyba będę musiał zrobić filmik o tym, że będzie trzeba się zachować jak Ka- Kylo Ren niedługo, jeżeli chodzi o gry. Ale to, to temat na inny filmik. A co wy sądzicie o tej tragedii, jaką jest Dragon Age Veilguard? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny tydzień. Trzymajcie się. Pa, pa.